Czy myślicie, że można wpaść na pomysł skopiowania przodu od niemieckiego auta i wstawienia tyłu od francuskiego? Nie muszę wspominać, że praktycznie większość tych samochodów nie przeszłaby żadnego testu zderzeniowego albo otrzymałaby ocenę na minusie. Cześć wszystkim! Niedziela, godzina 12:00 i jak zwykle na kanale nowy odcinek, ale uwaga, bo tym razem wreszcie pytaliście się, tak wróciły okazje Allegro i dziś będą na sam koniec odcinka, ale zacznijmy, żeby nie przedłużać i jak najszybciej się z tą listą uporać. Jest naprawdę zabawna, dlatego że podrabiać można wszystko, a największym krajem, który słynął z podróbek, były Chiny, chociaż dzisiaj to już tak naprawdę druga co do wielkości potęga gospodarcza, jak nie pierwsza. Zatem bohaterem dzisiejszego odcinka i numeru 1 będzie Yema T-SUV. Czyli mamy tutaj bardzo duże podobieństwo do Volkswagena Tiguana. Samochód został zaprezentowany 9 lat temu podczas targów motoryzacyjnych w Pekinie. Z pierwszych już praktycznie informacji podczas prezentacji było wiadomo, że auto nie będzie dostępne w Europie, chociażby ze względu na konflikt wizualny z przodu podobnego do Tiguana, a tyłu niestety zajumanego od Tuarega. Niestety producent specyfikacji technicznej nie podał tego wyrobu i tak naprawdę poza prezentacją nigdzie więcej się to nie odbyło, ale co się mówiło, to się mówiło. Natomiast przejdźmy do bohatera numer 2. Czy myślicie, że można wpaść na pomysł skopiowania przodu od niemieckiego auta i wstawienia tyłu od francuskiego, czyli przodu CLK, a tyłu od Megane CC, Coupe Cabriolet? No tak, <laughs> jest to możliwe. I firma, znaczy model BID S8 pokazał to najlepiej, kiedy w poprzedniej dekadzie świat ogarnęła moda na kompaktowe kabriolety z elektrycznie składanym dachem, takie jak Ford Focus Coupe Cabrio czy Opel Astra i wielu innych. Chińczycy nie chcieli pozostawać w tyle, zatem marka BID stworzyła takiego konkurenta. Przód do złudzenia przypomina nam już wspomnianego Mercedesa CLK, natomiast tył to jest żywa kopia Megane Coupe Cabrio. No cóż, zmienili tylko lekko grill, lekko lampy i ot mamy bardzo piękny bolid. Natomiast nigdy nie rozmawiajmy na temat ich awaryjności, ich bezpieczeństwa, czy tym, jak to służą, ale zauważymy na pewno jedną fajną rzecz. Malutkie kółka i malutkie felgi. Amerykanie mają Forda, Ford ma Forda F-150 i wszyscy są zadowoleni z wielką, muskularną jednostką pod maską, czyli widlastą V8, ale Chińczycy przecież nie mogą być gorsi i chcieli mieć swojego Forda, czyli JAC 4R3, do złudzenia przypominający Forda F-150. Natomiast jest pewien jeden mały problem, który może uniemożliwiać jakąkolwiek przyjemność z jazdy, a mianowicie zamiast V8 zamontowano tam wysokoprężnego diesla o pojemności 2,8 litra, czterocylindrowego, który miał oszałamiające 108 koni mechanicznych. To trochę mało jak na takiego kolosa, na szczęście po interwencji Forda Nie trafiło to nigdy do produkcji. Ciekawe dlaczego. Po legendarnym szwedzkim Saabie zostało już tylko wspomnienie? Nie, nie do końca. Ta historia będzie miała w sobie kilka wątków tajemnicy i niedomówień, natomiast może być prawda inna. Mówimy tutaj o firmie BAW. BAW? Nie wiem, jak to czytać, po prostu trzy literki. Model C71, czyli Saab 9.5. Dzięki Chińczykom szwedzkie auto przeżywa drugą młodość. Koncern Bike, o, tak się to dokładnie nazywa. Co prawda kopię modelu 9.5 pod marką BAW, ale tym razem zrobili to zupełnie legalnie. Prawdopodobnie Chińczycy wykupili całą tą technologię produkcji auta marki Saab od koncernu GM, za którą zapłacili, to są informacje niepotwierdzone, około 200 milionów dolarów. Wracając do samego modelu C71, z przodu auta, jak i z bocznego profilu ciężko jest go odróżnić praktycznie poza miłośnikami Saaba. Od Saaba 9.5 jedyne co się różni to tak naprawdę znaczek. Ile w tym jest prawdy? Myślę, że bardzo dużo, ale no niestety Chiny jak to Chiny, no mały mamy z nimi kontakt, jeżeli chodzi o chociażby media społecznościowe i inne, bo tam się żyje zupełnie inaczej. A widzieliście kiedyś może Mini Coopera w longu? Nie? No właśnie, Lifan 320, czyli Mini Cooper w longu. Zanim na rynek wkroczyło pięciodrzwiowe Mini, Chińczycy już je produkowali. Co ciekawe, pracowało nad nim 1000 inżynierów i 1200 ekspertów motoryzacyjnych w Chinach. Tak przynajmniej wynika ze strony internetowej marki. Ile w tym prawdy? Nie wiem. Na rozwój samochodu przeznaczono 100 milionów juanów. I o ile liczba brzmi czadowo, to tyle jak sobie wygooglujecie, ile to jest jeden juan, to już będzie troszeczkę inaczej, bo wydano raptem 50 milionów złotych. Mało? No jak na projektowanie i produkowanie auta, myślę, że to jest taka średnia kwota. Samochód produkowany jest od 2008 roku w Rosji. Czerkiesku przez firmę Derwars. Pojazd dostępny jest w 6 wersjach wyposażenia, ale niestety tylko mamy jeden silniczek i wcale nie do końca zły, dlatego że maczała w nim palce Toyota i maleństwo o pojemności 1.3, 1342 dokładnie, czyli B1.3 i o mocy 89 koni i 110 Nm. Chętnych podobno nie brakuje, ale ile w tym prawdy, nie wiem. Wypowiadając słowa K1, pomyślicie, że powstał nowy zespół disco polo w Polsce, ale wcale tak nie jest. Jest to naprawdę, uwierzcie mi, kopia Mercedesa GLA, która tak naprawdę wyprzedziła samego Mercedesa GLA, bo Mercedes GLA nie jest oferowany w wersji elektrycznej, ale nasi sprytni Chińczycy już takiego oferują i firma tutaj Harbin Cost Like Power zasila całą tutaj naszą budę 130-konną jednostką, która rozwija zawrotną prędkość 102 km na godzinę. I tak naprawdę nikt nie podaje prawdziwego zasięgu. Natomiast chyba zgodzicie się, że 1 do 1 bardzo mocno podobny jest do Mercedesa GLA. Jak z trwałością i bezwypadkowością i bezawaryjnością, tego nie wiem, ale wygląda jak wygląda.
Nie muszę wspominać, że praktycznie większość tych samochodów nie przeszłaby żadnego testu zderzeniowego albo otrzymałaby ocenę na minusie NCAP. Trudno, ale dalej walczą na swoim rynku. Ostatni bohater zamykający listę jest niestety dla mnie bardzo trudny do wymówienia, ale postaram się to zrobić profesjonalnie. Shuang Huan Ceo. Shuang Huan Ceo. Shuang Huan Ceo. Fajnie brzmi, prawda? Czyli takie BMW X5 za połowę ceny albo za 1/3. Auto pojawiło się, bagatela 13 lat temu albo 14 na rynku. Niewielka moc, bo zaledwie 125 koni w silniku benzynowym. Oraz słaba jakość wykonania materiałów powoduje to, że samochód nie dojedzie nawet 100 tysięcy kilometrów, albo nie dojedzie z powodu awarii, albo go ruda zeżre. No nieważne. Sam silnik nie jest nowym wynalazkiem, wręcz przeciwnie, jego konstrukcja jest przestarzała i sięga jeszcze daleko, daleko wcześniej. Jeśli komuś jest mało wad chińskiej X5, to powinien zajrzeć do wnętrza. Jakość plastiku, no to po prostu naprawdę DU przy tym robiło Rolls-Royce i Bentleye i wiele, wiele innych. Brak części zastępczych, a oryginały trzeba zamawiać prosto z fabryki w Shijiazhuang. Shijiazhuang. Kurde, fajnie, może się chińskiego będziemy uczyć. Auto ma poważne problemy z wszechobecną korozją, tak jak już powiedziałem wcześniej, i po upływie zaledwie 2 lat od zakupu ramiona wycieraczek przestają istnieć, czyli taka lista ciekawostek. Jeżeli Was zainteresowała, to koniecznie zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. A teraz przechodzimy do tego, czego nie było jeszcze w tym roku, czyli okazję Allegro. A dzisiaj aż 3 produkty i... Pokazałeś 6 palców, durniu. 3 produkty i ich cena spada po 12:20. Link znajdziecie w opisie, a do produktów zaliczają się pozycja 1. Żarówki samochodowe firmy Philips i tutaj myślę, że cena będzie dla Was dość atrakcyjna, dlatego że cały czas nad tym pracujemy. Pozycja numer 2 wydawałaby się mało atrakcyjna, ponieważ jest to wąż pneumatyczny, ale nijak to się ma, jeżeli zestawimy ją z pozycją numer 3, czyli kluczem pneumatycznym do odkręcania, więc pamiętajcie, zawsze ilość produktów jest ograniczona i kto pierwszy, po prostu ten lepszy, ale nie kończy się dzisiaj festiwal promocji i wszystkiego innego, dlatego że no właśnie, do końca roku zeszłego trwała promocja na Mubi.pl. Mubi.pl postanowiło jeszcze ją chwileczkę przedłużyć, dlatego że to też jest wydawanie pieniędzy. Niektórym się to mówi, że się nie opłaca, że źle wyliczyli. Ja Wam powiem tak, wejdźcie sobie w link w opisie, obliczcie sobie sami składkę na ubezpieczenie, dlatego że Mubi.pl to jest porównywarka ubezpieczeń ACOC i wtedy sami zdecydujecie najlepiej, dlatego że jeżeli wprowadzicie poprawnie, ale słowo klucz, poprawnie wszystkie Wasze dane, poprawnie dane Waszego samochodu i nic tam nie przeklikacie źle, pokaże Wam się składka od najtańszej do najdroższej. Jeżeli Wam będzie pasowało i zakupicie tą najtańszą, to już w ciągu kilku dni 150 zł wraca na Wasze konto. A jeżeli macie jakikolwiek problem techniczny, bo takowe też się zdarzają i piszecie do mnie, to przecież pod tym linkiem zaraz macie specjalny mail stworzony dla Was, że nie wiem, może cena Wam się nie podoba, bo jest za duża, to napiszcie. Może Wam nie wróciło w czasie i terminie, ktoś napisał 150 zł, napiszcie, ale też czytajcie regulaminy, które tam są zawarte. I tyle. Drodzy miłośnicy, dziękuję Wam za to niedzielne popołudnie spędzone razem. Zapraszam i zachęcam do piątkowego odcinku, jeżeli ktoś nie widział.
Czyli ile kosztuje utrzymanie Bugatti Chirona, a kwoty, które tam padają, to po prostu ścinają z nóg, oraz środowej serii, czyli mechanika dla laika, wskrzeszenie mechaniki pojazdowej w wykonaniu vloga, jak zacząć z mechaniką pojazdową, oraz zapraszam serdecznie wszystkich na mój prywatny kanał Michał Jesionowski Vlog, gdzie tam nie ma nic z mechaniki wspólnego, no ale tam jest jaśnie pan Bob i wszyscy inni. Więc co, trzymajcie się cieplutko, bo zima, nie wiem jak u was, ale u nas na Kaszubach wreszcie jest od 3 lat. Ja idę ze Stasiem pojeździć na sankach. O, kulik zrobimy za ramem. Trzymajcie się, zapraszam do To się wytnie. O ile takie było? Nie no, było. Cześć! Teoretycznie jakiś dziwny mezalians. Prawda jest taka, że... Jeszcze raz.